Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj w takim niepełnym makijażu. Wygląda troszkę może śmiesznie, bo już mam pomalowane usta, e, właściwie wszystko prócz oczu. E, a mm, chciałabym właśnie dzisiaj zrobić z Wami mm, makijaż oczu, natomiast jak wiecie, ja kocham błyski, uwielbiam cienie takie błyszczące, które dają blask, ale dzisiaj e, chciałabym zrobić makijaż z samymi matowymi cieniami. Mam pomysł na niego, mam nadzieję, że wyjdzie fajnie, także jeśli coś takiego Was interesuje, jeśli chcecie zobaczyć, jak tymi matami możemy się pobawić, żeby coś ciekawego osiągnąć. Wiadomo, błyskiem łatwiej jest nam, bo właściwie jeden jakiś ładny, błyszczący, w fajnym kolorze cień może nam zrobić praktycznie cały makijaż, ale dzisiaj właśnie postawimy na te matowe cienie. I paletki, którymi dzisiaj będę się posługiwać, chyba że w trakcie jeszcze coś mi przyjdzie do głowy, ale chciałabym użyć z tej paletki Revolution w, od Maxineczki tego tutaj cienia takiego burgundowego, można by powiedzieć. Następnie będę sięgać po cienie z Glam Shop i tutaj pewnie ten, ten kolor taki niebieskawy, ciemny taki niebieski, mors, ciemny taki w tonacjach morskich bym powiedziała. Być może też sięgnę po ten brąz. I jeszcze mam taką paletkę też z Revolution z takimi samymi matowymi, kolorowymi cieniami, więc być może coś z niej też wezmę. Także trochę się do Was zbliżę i przechodzimy już do makijażu. I zacznę właśnie od tego niebieskawego cienia. Na zewnętrzny kącik chcę go nałożyć. Możecie też zrobić obsypkę. Ja raczej nie robię, natomiast staram się um, tak dość ostrożnie nakładać cienie. Mam nadzieję, że się tutaj nie osypię. Cień jest dość w takim intensywnym kolorze, jak widzicie, ale ja zawsze sobie tak delikatnie nabieram. Ewentualnie o chusteczkę jeszcze wytrę, żeby tego mm, produktu nie było aż tak dużo. I następnie sobie jeszcze dodatkowo, ja się starałam rozcierać te krawędzie już przy nakładaniu, ale takim e, większym, bardziej e, puchatym, mniej zbitym pędzelkiem sobie rozetrę delikatnie z taką niewielką ilością tego cienia tej krawędzie. Ja go nałożyłam, jak widzicie, tak mm, mniej więcej na połowę powieki w tym zewnętrznym kąciku i delikatnie powyżej załamania. Teraz wezmę sobie ten biały cień z tej paletki i taki bardziej płaski, zbity pędzelek. Myślę, że nim najlepiej mi się nałoży i nałożę go tutaj bardziej na wewnętrzny kącik. I aktualnie wygląda to troszkę, tak mam wrażenie, zimowo. Natomiast teraz chciałabym dołożyć właśnie ten burgundowy kolor, ponieważ trochę chcę ożywić, trochę też nawiązać może lekko do tego, co na ustach. I chciałabym właśnie dać go w załamanie tutaj powyżej. Zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Staram się nie dawać jakiejś bardzo dużej ilości, żeby ładnie nam tutaj się to wszystko roztarło i połączyło. Na ten moment tak to wygląda. Mi się bardzo podoba i właśnie fajnie koresponduje też z ustami. I jest troszkę coś innego, mniej takiego pospolitego. Także też dzisiaj chciałam, żeby te maty to nie były takie, wiecie, stricte mm, brązy. Ostatnio, e, nie, no i ostatnio, niedawno na kanale pojawił się filmik właśnie e, w takich bardziej stonowanych kolorach. Wprawdzie nie maty same, ale właśnie brązy, taki jesienny makijaż, więc jeśli jeszcze nie widzieliście, to serdecznie Was zapraszam. A dzisiaj troszkę więcej szaleństwa. Ja jeszcze sobie pewnie troszkę poprawię to blendowanie, ale żeby Was nie zanudzać, to zrobię to już poza. Natomiast teraz na dolną powiekę nałożymy sobie ten brąz, żeby zrównoważyć trochę już to szaleństwo kolorystyczne na górnej powiece. To tutaj już bardziej klasycznie.
I tak wygląda to połączenie. Dajcie znać, co myślicie, czy podoba Wam się takie połączenie kolorystyczne. Ja tak jak mówię, jeszcze troszkę sobie popracuję nad tym blendowaniem, bo przy matowych cieniach zwłaszcza trochę trzeba się tym pobawić, porozcierać, żeby to wszystko fajnie wyglądało i wiecie, tak spójnie przechodziło. Natomiast jestem ciekawa, jak w ogóle takie kolory Wam się podobają, czy coś byście zmienili albo jakieś inne połączenia. Dajcie znać w komentarzach, a ja za chwilę wracam, troszkę jeszcze się tutaj pobawię. Ok, i tak to wygląda po mm, roztarciu. I dołożyłam jeszcze mm, z tej paletki Maxineczki tego brązu delikatnie na dół, a resztę to właściwie to, co było, tylko ewentualnie trochę dołożyłam i rozblendowałam i myślę, że wygląda to zdecydowanie lepiej. I teraz jeszcze chciałabym zrobić kreskę delikatną, ale chcę ją zrobić tym czarnym cieniem z pomocą Duraline. I zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Dawno nie robiłam, powiem Wam. Przyznaję się szczerze, że jakoś tak rzadko robię w sumie kred, kres, kredkę, <laughs> kreskę na oku. Także postaram się, żeby była w miarę równa i żeby była podobna jedna do drugiej, na jednym oku i na drugim. Zaraz zobaczymy, co z tego wyjdzie. Raczej chcę, żeby ona była w miarę cienka. Wikunia, co ty robisz? Nie wiem, czy mikrofon to łapie. Jeśli słyszycie jakieś dziwne dźwięki, to po prostu królik się bawi piłeczką. Ok, i widać, że dawno nie robiłam, bo nie wyszły takie do końca jak chciałam. Na dodatek, jak widzicie, poprawiałam i wyszły grubsze, ale ogólnie myślę, nie jest źle. I jeszcze zapomniałam Wam powiedzieć, że jeszcze użyłam takiej kredki z Golden Rose na linię wodną. A tutaj, jeśli widzicie, że mam coś czerwonego, to tak zaatakowałam szafkę albo szafka mnie. Um, tak. <laughs> W każdym razie teraz jeszcze rzęsy nam zostały i chyba nie będę doklejać. Myślę, że je po prostu wytuszuję. Ostatnio testowałam z Wami tą maskarę i całkiem fajnie mi się sprawdza, więc myślę, że właśnie ją nałożę.
Ok, kochani, i tak wygląda skończony makijaż. Jestem ciekawa, czy Wam się spodobał. Jeśli tak, to nie zapomnijcie zostawić mi łapki w górę, żebym wiedziała, że taka tematyka Was interesuje i że makijaże Wam się podobają. I dajcie też znać, czy jesteście team błysk, czy team maty. Jestem ciekawa. No a ja powiem Wam, miałam duży dylemat, czy zostawić rzęsy właśnie tylko wytuszowane swoje, czy nałożyć sztuczne. Nie wiem, co myślicie, ostateczne, ostatecznie zostawiłam swoje, ale tak cały czas nie jestem przekonana, bo może lepiej jednak by ten makijaż wyglądał em, właśnie z troszkę mocniejszymi e, rzęsami, bo jest taki, wiecie, troszkę ciemniejszy, trochę koloru, ale okej, zostawiłam tak, więc taki jest efekt końcowy. Dziękuję Wam bardzo za dzisiejszy filmik i do zobaczenia w kolejnym. Cześć!